Szanowni zebrani, koleżanki i koledzy, także przyłączam się do powitań i naszych szanownych gości, i was, koleżanki i koledzy, którzy dzisiaj jesteście bohatera, bohaterami tejże uroczystości, jesteście najważniejszymi na tym spotkaniu, na tej naszej akademii. Powiem, że długo zastanawiałem się, jadąc na to spotkanie, na tą akademię, jak powinienem wystąpić, o czym powinienem mówić przy okazji tej uroczystości, jaką niewątpliwie jest uroczysta Akademia i Barbórkowa, i wszystkich profesji, które występują w naszej organizacji związkowej. Bowiem po drodze mieliśmy Dzień Hutnika, po drodze mieliśmy Dni Energetyka, po drodze mieliśmy Dni Kolejarzy i innych jeszcze zawodów, których po kolei już nie będę wymieniał. I powiem, że wszystkie te zawody są reprezentowane w naszej wielobranżowej organizacji związkowej. I tak zastanawiałem się, czy wystąpić bardzo poprawnie, by może nie popsuć świątecznego nastroju, szczególnie tym, który, którzy znajdują się po tą, poza tą salą, i mówić tylko o sukcesach, a jakby zabrakło tych sukcesów, to z porażek zrobić sukcesy. Otóż powiem, że w ostatnim czasie w taki sposób zachowują się zarządzający polską miedzią. My nie wpisujemy się w tę narrację i moje wystąpienie nie będzie miało takiego charakteru. Taki scenariusz i takie wystąpienia nam i mi osobiście nie odpowiadają. My lubimy rzeczy i zjawiska nazywać na wprost, po imieniu, takimi jakimi są. Jak są złe, to mówimy o złych sprawach, jak jest dobrze, to potrafimy pochwalić. A prawda jest taka, że źle się dzieje nie tylko w przysłowiowym państwie duńskim, ale tutaj na polskiej ziemi, w K G H M-ie. To, że Trump nie może dogadać się z Chińczykami, jak żali się prezes K G H M-u, średnio nas interesuje. Bardzo jednak nas interesuje to, co się dzieje na naszym podwórku i nie należy przyczyn naszych porażek i trudności szukać za wielką wodą. My, Związek Zawodowy Pracowników Przemysłu Miedziowego, działamy tutaj i teraz. Działamy od prawie trzydziestu lat. Przecież nie tak dawno. Tutaj na tej sali obchodziliśmy dwudziestopięciolecie naszego istnienia. Jesteśmy najbardziej reprezentatywną organizacją związkową w polskiej miedzi. Wartość swoją doskonale znamy i żadna presja na naszych członków o zmiany barw tych faktów nie zmieni, choćby nie wiadomo, jak się starano. Podejmowaliśmy, podejmujemy i będziemy podejmować nawet najtrudniejsze tematy, nawet takie, które z natury rzeczy na samym początku wydawać by się mogły nie do załatwienia, nie do przeskoczenia.
Nie, jeżeli dialogiem nam się to nie udaje, a potrafimy rozmawiać na argumenty, to sięgamy po narzędzia, które jeszcze w prawie polskim istnieją. Podkreślam słowo jeszcze, a mianowicie po prawa związkowe. Sięgamy coraz częściej. Taki mamy klimat, jak bym tutaj zacytował klasyka, po procedury sporu zbiorowego. Doskonale się w tym poruszamy. Przypomnę, że na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy przeszliśmy kilka sporów zbiorowych. I w Inowie, i w P B C, a ostatnio w Zakładzie Hydrotechnicznym. I powiem, i co? Można było? Można było. Spisaliśmy porozumienia? Spisaliśmy porozumienia. Bo jeżeli po drugiej stronie jest partner, to zawsze można się dogadać. My nie jesteśmy po to, żeby niszczyć swoje warsztaty pracy, żeby niszczyć swoje miejsca pracy. My jesteśmy po to, żeby sprawiedliwie dzielić się efektami tej pracy. A z tym jest różnie w różnych miejscach. Coraz częściej, może nawet zbyt często, musimy, i to robimy, przypominać pracodawcom o ich obowiązkach wobec pracowników w zakresie bezpieczeństwa pracy, organizacji, a szczególnie czasu pracy, a także godnego i sprawiedliwego wynagradzania. Bezpieczeństwo i dobrze zorganizowana praca to nasz główny postulat. Niestety coraz częściej brakuje nam tutaj sojuszników, tych związkowych. Ja nie mówię o pracodawcach. Przykładem niech będzie niestety, podkreślam niestety, niepowodzenie w walce o zaprzestanie stosowania temperatury zastępczej klimatu w kopalniach K G H M-u. W Polsce jedynie w K G H M-ie, w podziemnych wyrobiskach tę metodę ustawiania warunków dopuszczalności do pracy stosuje się w polskiej miedzi. Na węglu. Dzięki temu, zresztą jest tutaj kolega przewodniczący Związku Zawodowego Górników, pewnie to może potwierdzić, dzięki porozumieniu wszystkich związków zawodowych od tego, od tej metody odstąpiono. Ta metoda jest metodą niekorzystną dla pracowników. Tam, gdzie przed stosowaniem tej metody można, nie można było pracować. Dzisiaj można już pracować. I nic się nie zmieniło, tylko metoda liczenia, czy liczenia temperatury. I dlaczego u nas się tak stało? Dlatego, że związek, Solidarność, nazywam rzeczy po imieniu, poparł pracodawcę. Nie pracowników, pracodawcę.
Kolejny przykład, tym razem pozytywny, bo myślę, że warto też mówić o pozytywach. Wygraliśmy wieloletnią batalię o pracowniczy program emerytalny w spółkach Grupy Kapitałowej Polskiej Miedzi. Mimo tego, że zakładowe organizacje Solidarności były przeciwko. Mimo tego, że ich liderzy tak właściwie nie zrozumieli idei pracowniczego programu emerytalnego. Ale udało się. I nie kończymy na tym. Nasz następny cel to siedmioprocentowy odpis. Dzisiaj mamy trzy i pół, a więc przestrzeń jeszcze przed nami. Przed nami kolejne ważne wyzwanie, choćby niezwłoczne zahamowanie narastającego problemu relatywnej obniżki wynagrodzeń i świadczeń pracowniczych w całej grupie kapitałowej. Pracownicy K G H M w relacji do szybko rosnących płac w Polsce zarabiają coraz mniej. Jest to już poniżej dwukrotności i jest to już poziom, można powiedzieć, że najniższy w pięćdziesięcioletniej historii K G H M-u. A w spółkach jest jeszcze gorzej. W spółkach płace oscylują około średniej krajowej. I myślę, że to nie jest poziom, który mógłby nas wszystkich satysfakcjonować. I warto przy tym przypomnieć, że te płace są efektem, te niskie płace są efektem pracy w ogromnej ilości nadgodzinach, czego do tej pory nie było. Jest to zmora rujnująca życie rodzinne i zdrowie pracowników. I myślę, że warto zobrazować degradujący nasze dochody efekt funkcjonowania podatku miedziowego. Otóż, otóż podatek ten powoduje, że pracownicy Polskiej Miedzi przez sześć tygodni w roku pracują za darmo. Gdyby tego podatku nie było, za te sześć tygodni mieliby zapłacone. To jest wymiar tego podatku w relacjach do osiąganych wynagrodzeń w naszej firmie. Zapewniam Was, że nie są nam obce zagadnienia techniczne i ekonomiczne funkcjonowania najbardziej złożonych bytów gospodarczych, a takim właśnie jest K G H M. Dlatego głośno mówimy i piszemy o zagrożeniach dla tysięcy pracowników. W naszej gazecie Związkowiec wielokrotnie tę tematykę poruszaliśmy i będziemy poruszać. W najbliższym wydaniu mamy kolejny, kolejny artykuł dotyczący tej tematyki. Gazeta ta od dłuższego już czasu znika jak w piekarni ciepłe bułeczki. Mamy tutaj dwie konkurujące ze sobą grupy, a mianowicie jedna bierze tą gazetę po to, by czytać i wyciągać wnioski, a druga, by ją zniszczyć. Kto niszczy, nie trudno odgadnąć. Czego się boi też. Jest to dowód na to, że należy tę gazetę wydawać nadal. Należy odkrywać prawdy, które bolą tych, którzy zarządzają dzisiaj polską miedzią. Ja, i budzi się w tym momencie taka refleksja, historyczna refleksja. Przypomnijcie sobie, kto palił książki, kto walczył z wiedzą i jak skończył. I jak skończył. I oby to było przesłaniem dla tych, którzy w ten sposób się dzisiaj zachowują. Realia ostatnich lat są takie. Przychodzą kolejni sezonowi decydenci. Wplatają nas w kolejne bardzo kosztowne kabały i odchodzą, odchodzą na kolejną synekurę. My zostajemy jednak z problemami. Kto i kiedy ten chocholi taniec zakończy? Czy nadal my stąd mamy płacić za decyzję tamtych stamtąd? Czas na wybudzenie się z letargu, czas na upomnienie się o swoje prawa. Koleżanki i koledzy, pracujecie znakomicie. Oprócz tego jesteście społecznikami. Bijecie rekordy wydobycia rudy, jej przerobu i wytopu metali. Efektywność, profesjonalizm w każdym miejscu. Oto wasza wizytówka, oto wasz znak firmowy. Pracujecie w coraz trudniejszych warunkach, często niestety niedopuszczalnych. Tąpania, coraz większe zagrożenia, gazy dotąd niespotykane, woda coraz jej więcej, wysokie temperatury i zapylenie. Wszystko to przy rosnącym zatrudnieniu w naszej firmie. Oczywiście, jednak niestety nie przy produkcji, a w mnożonych komórkach do inwigilacji i kontroli pracowników, rodem z poprzedniego ustroju. Sygnaliści i podobne im twory to znak firmowy tych czasów. Oczywiście za nasze pieniądze. Wszystko to przy totalnym drenażu finansowym firmy, przy wzroście długu w postępie sto milionów złotych miesięcznie. Tak zadłużona, zadłużona jest firma w ostatnim roku. Rok do roku to już jest ponad miliard złotych. Sponsoring, reklama, dziesiątki opłacanych tytułów najlepszego z najlepszych wręczanych na eventach finansowanych przez K G H M. Bez żadnej wizji poza sezon polityczny. A strach się bać, co dalej może się stać. A my co na to? Można by zapytać. Otóż będziemy robić to, co do nas należy. Być może będzie trzeba przypomnieć sobie to, o co walczyliśmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Koleżanki i koledzy, tytuł zobowiązuje. Zostaliśmy właśnie uznani diamentem O P Z Z jako jedna z trzech organizacji związkowych w Polsce.
którym, które takim tytułem mogą się dzisiaj posługiwać. I tutaj dziękuję w imieniu i swoim, i całej organizacji na ręce wiceprzewodniczącej Barbary Popielarz, O P Z Z-owi, że zauważył nasz wkład pracy w, polski, w rozwój polskiego ruchu związkowego, którego trzydziestopięciolecie właśnie O P Z Z w bieżącym roku obchodzi. Szanowni zebrani, dzisiaj my będziemy wyróżniać i odznaczać. Nadamy dzisiaj sztandar naszej organizacji w spółce Innowa. Spółka nieduża, organizacja odpowiednio duża. Serce do działalności, szczególnie przewodniczącej, ogromne, chciałem to podkreślić. Im ten sztandar po prostu się należy. Koleżanki i koledzy, będą także odznaczenia indywidualne, także odznaki i te resortowe, i te związkowe, ale o tym powiemy w dalszej części dzisiejszej Akademii. Dziękuję Wam serdecznie za kolejny ciężki rok naszej wspólnej związkowej pracy. Dziękuję.